Cześć, siemanko, z tej strony Kryspinn, to jest kolejny odcinek serii MPW, chciałem powiedzieć Młodzi Rolnicy, ale to jest MPW jednak. Więc tak, na wstępie możecie zostawić łapkę w górę subika, zapraszam do chłopaków, linki w opisie, napisać hashtag kukurydza na ziarno albo ziarno, wam przypnę serduszko. Więc co, ja wsiadam do szesnastki, jedziemy tam na pole, bo tam chłop, znaczy firma jedzie usługowa, kosić mi tą kukurydzę. Też przyjedzie dzisiaj lawesista, bo tego, ten właściciel, tam nie wiem, mówi, że będzie, bo ten New Holland dzisiaj. I to jest też ostatni odcinek na tym gospodarstwie, więc popatrzymy się jeszcze tutaj, jak to wygląda pod koniec odcinka, bo potem będzie wielka przebudowa. Więc co, ruszamy na te pole, żeby tam chłopaki nie stali. Ole poszedł. Jak widzicie, Ursus jeszcze nie wyremontowany, ale to tam już się dogadałem z jednym typem, takim Peterem. Mi to wyremontuje, ale to zobaczycie niedługo, jak to będzie wyglądać w ogóle. Bo może nagram z tego odcinek, jak będę zaprowadzał tego Ursusa, więc dobra, leci. O, jedzie już. Kombajn. Kombajn widzę, ale gdzie jest ten? Tir. O, też jest dobra. On się tam wrobi? A którędy oni wjeżdżają, jak tu jest zjazd?
Nie tak, ale tu jest zjazd.
Dobra tam, Irek. Nie denerwuj.
Dobra, wjedziemy tutaj na sąsiada pole. I tutaj zaparkuję na razie, zgasimy. Przywitamy się tutaj z chłopakami, o. Łej, on już kosi! On się nie pierdzieli w tancu. Ol bestia, widzowie. Dobry panie.
Dobre. Kurde panie, bo mi to ośka przeskakuje.
A co tak panu... Co tak panu ośka przeskakuje, co?
Ja nie wiem, pokonaj. Michy.
Jak widzicie, firma usługowa przyjechała tutaj skosić. Łe.
Nie wiem, panie, że ja dogadam z tym kombajnem dzisiaj.
<laughs> Ale mu panie, witam, witam.
Witam serdecznie.
Co mu tak ośka ta przeskakuje, co?
A nie wiem, jechał i tu, bo mówię mu jedź tędy, to ten wjechał tam i do rowu wpadł. Nie mośką chyba coś zepsuł.
Kurde. Czeka pan. Może pan trochę podjechać tę miniaturkę, już sobie trzepnę jakoś tak na początek?
Oby to skosił w ogóle. A, gdzie? Już.
A potem tak trzep...
Mów pan ile?
Jeszcze, panie. A potem sobie tak strzepnę, jakieś laweta będzie. Dobra.
Cofnąć?
Takie coś może być. Dziękować bardzo.
Ja uciekam z kadru.
A tam już zrobione, ale tak to nie będzie tam, bo jeszcze tu będzie laweta dzisiaj, więc... Pan da radę ten kombajnista? Weź się tam spytaj na CB, czy dacie radę to dzisiaj skosić. Czy nichu.
Ty, dasz radę się tu skosić?
A no spokojnie. Jak Miłoszka to nie rozleci, to dam radę.
Okej. No.
Dobra, to ja zaraz podjadę, bo tam lawecista będzie, nie?
Powiedział jak ci...
To zaraz tu przyjadę, pogadamy sobie.
No, okej.
To... A co powiedział?
Dobrze, to ja tu jestem.
A co on powiedział, że ten?
Co?
Co on powiedział, że da radę?
Że dzisiaj na spokojnie, jak kombajn się nie rozwali, to da radę.
Dobra. Żeby się nie zapchał, panie.
Ty...
Jak coś tam sąsiad lich, kurde, z tej złąki kamienie wrzuca, ale nie mów pan, jak coś to ten sąsiad.
Jezu. A, to okej.
Żeby tam się nie zapchało.
Ty, panie, ma pan coś do picia przy sobie? Albo coś?
A, mam pan, panie, tutaj browarka, chodź. Ale to zerówkę mam.
Weź pan. Zerówka, zerówka, niech będzie.
Chyba że Pepsi pan chce jeszcze, bo tam... To niech pan wejdzie tam se.
A daj Pepsi.
To tam w środku jest. W skrzyneczce tam.
O tu, o jest, mam.
Dobra.
Dziękuję bardzo.
Dobra. To weź pan jeszcze jedną dla tamtego.
Później sobie wypiję.
Ja zaraz będę, dobra.
No dla kolegi wezmę.
Jak widzicie, tu ekipa przyjechała, totalnych po...
Ładnie chodzi.
A ładnie, ładnie, panie. Przed remontem. O, akurat. O wilku mowa.
Panie, na lawety pan wskakuj.
On nawet chyba nie wie, że to do mnie jedzie.
Mhm.
Łe? Dobra, uratowałem. Jedziemy szybko, ale dzisiaj zapierdziel widzowie. Ostatni odcinek w tym sezonie, więc tak to... Jeszcze mi rzepak się wrąbał. Dobra, widzowie. Lecimy dalej. Tu jak widzicie jeszcze nie posiane, bo to będzie kukurydza. Następny sezon. Na kiszonkę. Więc elegancko. Wjeżdżałem na gospodarstwo. Dobra, tutaj header mamy przygotowany. Kombaj tam jest. Elegancko. Cofniemy sobie tym Ursusem. Niech on... Dobra, czekajcie, widzowie. Idziemy do tego typa. Dobry.
Dobry!
Niech pan podjedzie bardziej do przodu albo się nawróci. To jedzie pan, niech na krzyżówkach, niech pan nawróci i ten. Tu staniemy tak naprzód. Będzie elegancko wtedy.
No dobra.
Jak pan da radę.
Spróbuję.
To panie, jak coś tam mam prawo jazdy, to mogę panu nawrócić.
Czekaj, czekaj, pan.
Dawaj, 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 dawaj. O, wstecznie coś wyskakuje.
No.
No i chyba licho, licho będzie.
Dobrze idzie. Trzymaj tak, trzymaj, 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 trzymaj. Lew, mocniej, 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 tak, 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 jedziesz, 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 jedziesz. Prostuj, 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 prostuj. Za późno prostujesz. Panie. Dobra. Dobra, i dawaj pan. Kurde, strzela mu ta kierownica, czy tam biegi, nie wiem. Wszystko się psuje w tych czasach, widzowie.
Pierdolone many.
Nie, pan niech nie przeklina, bo to nagrywa się.
Przepraszam bardzo, ale mnie ten man już wkurza, bo w trasę to już chyba 3 razy mi się zepsuł.
Co pan bierze? Dawaj pan dotąd, gdzie ja stoję. Dawaj, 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 awaryjne proszę włączyć, ja tu. I pan niech się rozkłada, bo będziemy header, więc idealnie.
Dobra.
Najpierw kombajn załadujemy, pan wtedy trochę podjedzie tam na tamtą drogę, na te skrzyżówki po...
Mhm.
Albo cofnie pan wtedy, dobra. To... Czeka panie, to pan wjeżdża, czy ja mam wjeżdżać? Albo może najpierw header, czeka pan.
Wjeżdżaj pan.
Palimy widzowie tutaj. Jak panu ten header montować, ładować raczej?
To tak w zasadzie to by było dobrze, żebym ja cofnął tak w zasadzie.
No to cofnij pan trochę, żeby tak na bramie idealnie to było. Żeby naprzód to załadować i potem opór włączymy widzowie.
No.
Czekajcie, cofniemy, kurde, zapirdziel. Jeszcze muszę tam iść, do chłopaków się pogadać z nimi. No dzisiaj tak nic nie mam widzowie do roboty, więc...
Łe, za mocno. Dasz radę, panie, tak?
Jak? Dam radę. Tylko panie mów mi.
Do lewej.
Lewej, dobra. Tak jak teraz?
Dobra, dawaj, dawaj. Tak, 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 tak. Dawaj, dawaj. Dobra. Trochę do tyłu bardziej. Tu jest ta szczelina, nie?
Dobra.
Tu w środku.
Jeszcze?
Jeszcze, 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 jeszcze. Dobra.
Dobra, panie, zapinaj. Udało się elegancko. Dobra. Niech pan sobie zapnie tam. Co, nie idzie?
Co tu się stało?
Czekaj, panie, bo to chyba wiem dlaczego. O. Dobra, zapinty. To pan niech podjedzie, teraz ja wyjeżdżam tym kombajnem.
No dobra.
Kurde, ten tu nawigację zapomniał. Nie, no tego sąsiada to za... Sumkamy. Zapomniał. Kurde, mokre tam siedzenie w tym John Deere, kurde, tam widzowie. W nocy padało, on nie zapomniał zamknąć drzwi. A nawet nie przyszłem tu obejrzeć tego. Tak szybko, szybko i... Łe, panie.
Dawaj, dawaj.
Tyłem, przodem?
Tyłem.
To patrz, panie, żebym tam nic nie zahaczył. Opór włączymy, żeby wszyscy widzieli. Awaryjny. Tak jak idzie, czy...
Powoli, dobra. Do prawej, do prawej.
Tak jak teraz?
Dawaj, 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 dawaj. No, dawaj, dawaj. Dawaj, dawaj, dawaj. A, stój!
Kurde, już?
No.
Dobra, panie, to ja gaszę tu wszystko. Pan niech se zamyka. Czeka pan, niech zamyka pan i ten, a ja odpalam Ursuska. Wjeżdżamy. Panie, bo pan będzie jechał tam górą, nie?
No.
Mam takie pytanie, to pan mógł się tam zatrzymać, żeby tam fotkę strzelić na pamiątkę, co? Na drodze.
No, spoko.
Bo ja tam fotki takie strykam. Dobra, pan niech zamyka, o, pomogę panu. A, to automatycznie. Kurde, technologia.
Mietek, słyszysz mnie tam?
Dobra, panie, a hajs pan daje, czy potem przyjdzie?
To jest.
Weź trochę poczekaj, bo ten coś mówił, że chce jakieś zdjęcia robić, a ty już pole kończysz.
Dojadę.
Dobra.
Panie, dojadę, to panu prześlę, dobra?
Dobra, to jedź pan tam i ten, zrobimy fotkę.
By teraz się nie wykrzaczyć na tamtym zakręcie.
Jak widzicie, New Holland poszedł na złom. Ale widzowie, ja wam powiem, jak ten odjedzie bardziej. No ale dobra, idziemy tu przez rzepak. Majny to można. Przez ścieżkę tu. Ja wam powiem, co się z tym New Hollandem wczoraj stało. Bo my tu z sąsiadem grzebaliśmy. Po alkoholu tam. Co nawigację mi zakładał i tam coś się wydarzyło, ale to ten właściciel nowy zobaczy dopiero jak będzie kosił. Dobra. Wjeżdżamy.
Łe.
Ty Mirek, a słyszałeś taki żart? Ja powiem, ty.
Jaki?
Wiesz co mówi krowa do krowy?
Tak.
Cicho, cicho, cicho.
Co?
Jak to, a słyszałem, widziałeś kiedyś, żeby krowa gada?
A nie?
<laughs> Dobra, panie.
O,
Dawaj, panie, dawaj, dawaj, dawaj. Dawaj jeszcze kawałek. Tu gdzie jest?
o kurde, ty.
Dobra, stój, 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 stój.
To maszyny. Pana?
Słucham?
Ty pan. To pana?
Ja... Nie, na sprzedaż poszło, wie pan? Bek.
Panie, widział pan, ej, ty, pana Piasty w tej lawecie.
A to pana. Ty, no jakiś chyba
Jakie
Jakiś ciepły.
ciepło.
fioletowe, jakie fioletowe.
Prince Polos.
<laughs>
No.
Prince Polo, no dokładnie, panie.
Ty, tu takie różowe, takie różowe, takie żółte.
Dobra, dziękować, na razie. Ja tam.
Z kimś mi coś kojarzy, ale z kim to nie wiem nawet.
Witam. Pana kombajnistę Rąsia.
Dobra, pan już zrobił te zdjęcia, bo to kurde
Witamy.
Ta,
szukamy, to musiał być, bo to roboty, supy.
zrobiłem, zrobiłem, zrobiłem.
A ja, a co to są za osoby na tym polu?
A to nie ja, to Energii.
A myślisz, że ja nie mam co robić?
<laughs> A to do mnie, panie, to u panu z siebie słupów nie ma?
A nie wiem.
A panu z siebie słupów nie ma?
No nie. Ja nie mam gospodarstwo, panie, ja tam swoje tylko robię.
No a jak pan gdzieś indziej kosi, to nie ma? Pan słupów?
A to nie, nieraz to się zdarza, że cztery są wszędzie.
No właśnie, a tu jeden jaby. Co pan?
Ja wtedy pierdzielę ten przejazd i tyle.
I pan nie kosi wtedy.
Nie, ale to już muszę zręczny kość. A pan ma dzisiaj farta, bo tam już wkurzony.
Ale panie, coś ta ośka tak strzela dzisiaj, coś tam...
Bo tu łożyska są do wymiany i te komy ogólnie, ale to...
Ta. Bo... O pan... No już. Ktoś panu wszedł do kombajnu. To kaput będzie już.
I Mirek, a tu do zostaje?
Picie ci tam zdawałem. Pićko ci dawałem.
No, a, to dobrze. Dobra, dobra.
A panie, dla panów coś mam.
Dobra, a pan słyszał taki żart?
Jaki żart?
Bo, a pan słyszał taki żart, co mówi świnia do świni?
Świnia mówi, proszę pana.
Jak to chruszył mnie.
<laughs> To chrumka, to no to tak, no.
<laughs>
No, to kurczę panie.
<laughs>
O kurde, o kurde. Mirek, tak mówię.
Ja się boję go, nie, panie?
Mirek. Ale ja się nie z tej strony.
A pan zna taki żart?
Jaki?
A później powiem. Dobra, widzowie.
To chyba jak utrzymać Danila niepewności, a ja panie nie daj.
<laughs> A, ja tak mądry.
Pan nie zagnie żart. Bo ja w kabarecie pracuję. Ja tylko dorabiam.
A, w kabarecie. Dobra, niech kosi. A dużo tam sypnęło, panie? Jak wskoczę sobie.
Panie, weź to, weź pan tam, dobra, pan nie masz lat, co tam kukurydzą startować.
To ciężarówka to...
Ile to? Widzowie, za dużo tej ciężarówki. Niepotrzebna chyba. Tu mógł przyjechać ciągnik sam z przyczepu.
Nie, to jest 20 ton. Nie no, nawet nie chyba.
Bo wy od razu zajdziecie sprzedać i hajs mi przyjdzie tam, nie?
Tak, panie, 6 ton tam
Tak, myślę.
A, przyjdzie tam na konto.
dopiero jest.
Co? Ile jest?
6.
6 ton. O kurde, to licho. Mi to ja myślałem, że więcej tego będzie. Hektar 20? No hektar tu jest. Kurde. Czekajcie, widzowie, tu mamy minutę. To tam akurat. Pan... No nie, ja z panem nie pojadę, bo potem nie wrócę, bo pan nie wraca tędy, nie? Pewnie.
No ja nie wiem. Nie wiem, tak, nie wiem, nie wiem. Nie powiem pan. Ej, kierowca Mirek jak pojedzie, to zobaczymy.
Nie, to tam. Poczekam na przelew najwyżej. Za kombajn i za ten.
I na Mirek co jest? A, dobra, ty, to ja wam powiem. Dobra. Ty, panie.
No, co jest?
Bo lipa jest, bo Mirka, bo Mirosław poszedł do wuja ścisna.
O, w krzaki.
Ja nie wiem, on mówi, że on tam biegnie, bo się zaraz dostał.
<laughs> Dobra.
Ostatnio też na polu mówią też, że to dobra ta obsługa, że szybko robimy robotę, a on też tam biegł do kibelka.
No to chyba jakiś ma ten. Biegunkę jakoś, co?
Bo on tam problemy ma, bo on tam je te hamburgery, nie burgery, kebaby to.
Jakie baby?
A ty trzy sztuki z mięsem.
Z mięsem? Na dole stoją?
Mięsem. Ja wiem, co on tam.
Panie, a pan poleca jakiegoś mechanika, bo tu Jupiter się zgłaszał. Taki jakiś, ale on nie odpisuje mi.
A to ja nie wiem, panie widzisz pan ostatnio był w naprawie, widzisz pan, to jest on bez kręcę jak chce. On się lata.
Bo tu o, mam Ursusa. Nie wiem, jeszcze napiszę jeszcze raz do tego Jupitera, może coś się odpisze, nie? Nie
No tam ja też słyszałem, jakieś warsztaty otwierają.
Kurde, właśnie tam na kolonii jakiś tam Jupiter, nie?
Jakiś tam, nie wiem, coś tam.
The Tom to...
Thompsonek, Thompson.
No, jakoś tak.
A jakiś tam.
Kurde. Widzowie, najwyżej tu linka dam wam.
Bo on popularny, ja go to znam też.
No. On tam ma teraz klasa kupił, kurde, zazdroszczę mu, takie maszyny ma piękne.
O kurczę, panie, to ja już do szefa mówiłem, że ja takie poproszę.
Panie, nie. Ła.
Nie, bo to mi się przycisk pomylił.
A. To a panu zapłacić
Dobra, to jak się tak kombajn zostawię, a
za ten usługę?
Panie, to ja panu mówię, tak, 1500 zł.
Za dwie maszyny, tak? Czy za kombajn sam? Bo
Nie, tu za wszystko. A, bo panie, bo żartem pan mi tu opowiadasz.
1500? Dobra, to panu tak, skup, Chciałem pana zwolnić, nie?
Oj, panie, nie zwalniaj mnie, bo na kabarety nie dozuję.
<laughs> Czekajcie, widzowie. 1500 to dał pan 1800, niech pan, bo tu święta niedługo to tam przyjmie.
O kurczę, panu dziękuję, dziękuję.
Ale tamtemu pan nie daje, bo on się obsrał.
A ja tam nie daję wszyscy.
<laughs> No, dobra.
Poszedł. A ja tu mi pokazuje 13 ton jest.
No to elegancko. To nie wiem, pan przyśle to dzisiaj, czy jak to?
Cześć dzisiaj, ta.
No dobra, to...
Ej, ale tu jak on to później Mirek przywiezie.
Dobra, to dobra, ja jadę, widzowie. To na razie, zatrzymaj się tam, panie.
Dobra. Do widzenia, do widzenia.
Kurde, widzę, ja myślałem, że to jest 20 ton sypnie, a to licho. Teraz to nie musisz zastanowić, co tu chcę posiać na wiosnę. No ale to tam. Do wiosny jeszcze daleko. Więc o kurde, ale go złamało. Tego złamało, tamtego się zesrało.
Panie, troszkę też do mamy, panie do wymiany.
Tak samo.
Ja nie wiem, jak ten tak też się samo. Głos mija w kierunek.
To co za mechanicy?
Ja nie wiem. On ten ten właśnie z kolonii może dobry jakiś będzie to.
No, w końcu.
I zawiezie. Dobra, to do widzenia.
Panie wyjedzie pan? No, do widzenia.
Jadę, jadę.
Idziemy, widzowie. Kurde, każdy z tego z kolonii zna. To chyba jakiś dobry mechanik to będzie. Widzowie, musimy załatwić jakąś lawetę i tam albo podjechać do niego poza odcinkiem się spytać, czy da radę, czy co. Dobra, widzowie, jaką mam minutę? 20, więc elegancko dojadę. Nie wiem, chyba weźmiemy talerzówkę. Ale nie, dobra, nie zrobimy, bo tam kombajn stoi, to jednak tak, zrobimy porządki sobie tutaj. Ustawiamy sobie i będziemy kończyć. Ustawiamy wszystko sobie na łące. Tu będzie wielka przebudowa. Niedługo. Więc John Deere nie tu stoi. Znaczy Ursus John Deere'a weźmiemy. A niech John Deere tu stoi. To mi przeszkadza. Tak. Pozamykamy wszystkie bramy. O, przyszło coś. 25 tysięcy. Za co to? Za kukurydzę. Mamy 40 koła. Dobra, ja widzowie wyjeżdżam zaraz za granicę. A tamten za komba jeszcze nie przysłał. Złodziej. Żeby mnie nie oszukał. Dobra. Ej, tu mamy jeszcze ziarka, tu mamy jeszcze ten. Czekajcie, widzowie. Za kumbaj też jest. Kurde, chyba mnie słyszą. Technologia. Dobra, bierzemy te mausery, przestawimy te...
Te bugi wszystkie. Młody miał przyjechać po 30, tak się srało tą 30. Nie ma ani hajsu, ani młodego już. Od 2 miesięcy. Dobra, cofamy. Pokładamy sobie, widzowie, na razie to tu. A, widzowie, też mam pług na taki na sprzedaż Kvernelanda, czwóreczkę, więc jak ktoś chętny, to niech pisze. Tak samo siewnik tego, Poznaniaka i talerzówkę 3 metry. Więc zapraszam, jak ktoś chętny. Weźmiemy jednego baga tylko. Bo nie mamy obciążnika, żeby nas tu nie podniosło. Dobra. Cofaj no. Damy tutaj pod płot. Jak na razie. Jeden. Teraz na drugi. Dobra, to 30 pojedziemy. Będziemy kończyć, bo ona tam ino żeby nie stała. Bo jak będę tu jeździć, kopać, kurde, to cofniemy sobie nią. Cofaj, Halina. Tu sobie odłączymy ją. O, elegancko. I od do przodu. Czemu ona nie jedzie? O. Dobra, widzowie, to było na tyle dzisiaj w odcinku. Zapraszam do chłopaków, linki w opisie, zostawcie łapkę w górę oraz subika. Zapraszam na kolejne odcinki, trzymajcie się, elo.